Siemano widzowie! Witam was w kolejnym odcinku z Pet Simulator X. I dzisiaj zrobimy sobie nietypowy Egg Battle, ponieważ walczyć będą Exclusive Egg piętnaście versus Pirate Eggi. I w obu tych jajkach mamy dwa procent szans na Huge'a. No jestem ciekawy, które jajko okaże się być lepsze i czy w ogóle dropnie nam Huge. Jajek jakoś dużo nie mamy, bo mam ich tylko sześćdziesiąt cztery sztuki, na które jeżeli ktoś by chciał zrobić taki sam opening, wydaliśmy około półtorej tryliona gemów na ten moment. No ale czemu sześćdziesiąt cztery sztuki? No nie wiem, czy wiecie, ale wyszło nowe jajko, którym jest Sandcastle Cat i chcę również je otworzyć. Tylko czekam, aż troszeczkę ceny spadną, bo aktualnie kosztuje pięćset bilionów gemów jedno jajko. No ale dobra, nie ma co tak ciągle gadać, byczku. Zostaw tutaj łapkę w górę, subskrypcję i zapraszam cię do oglądania. A my tradycyjnie lecimy odpalić sobie nasze boosty. I jak najwięcej super lucky. A i dajcie mi jeszcze sekundkę, tradycyjnie zaproszę widzów. No i mamy już parę osób. I myślę, żeby na razie otwierać po jeden, maksymalnie trzy jajka, bo jeżeli otwierałbym po osiem, to ten opening skończył się w pięć minut. Zróbmy sobie może tak, że jednego tego otworzymy, potem jednego tego. I zacznijmy sobie od Pirate Egga. Dobra, let's do this. Jedno jajeczko, klikamy, klikamy widzowie. Widzów chyba nie ma, gdzie indziej są, ale klikamy. I mamy tu Pirate Parrot. Ej, bardzo ładny party pet moim zdaniem. Dobra, czy Exclusive Egg piętnaście oddam nam jakoś trochę bardziej? Spróbujmy. Może jakoś Titanic, bo tu jeszcze mamy szansę na Titanica. Klikamy, klikamy, klikamy i niestety mamy orkę, którą znacie bardzo dobrze z moich openingów. No dobra, Exclusive Egg również nie oddał, więc Pirate Egg może się zrewanżuje. Proszę, proszę, poklikamy. Jeszcze nigdy nie dropła mi ta papuga piękna. No i dzisiaj chyba też nie ma zamiaru. Ale co jest smutne, to to, że Pirate Egg kosztuje tyle samo praktycznie co Exclusive Egg, no bo Exclusive Egg dwadzieścia pięć B, Pirate Egg dwadzieścia, no to mała różnica, a w Pirate Eggach mamy party pety. Fajnie jakby były to Exclusive. Dobra, ale widz mówi tutaj chodźcie na Daycare'a. Okej, możemy iść na Daycare'a. Dawno już bardzo nie oddał. No i co, Exclusive Egg otwórzmy sobie jednego, a zaraz myślę, żeby po trzy otwierać. Klikamy, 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 klikamy i niestety orka. Kurczę, szkoda, że nie mam takiego farta jak na ostatnim live'ie. Czyli kupiłem dosłownie dwa jajka i dropną huge orka. Dosłownie chyba dwa dni temu, w sobotę to było. Więc wtedy było giga szczęście, ale tu widzowie w ogóle otwierają gifty, nawet nie zauważyłem. Halo, halo. Co to za openingi za moimi plecami? Dobra, myślę sobie teraz, że jeżeli otworzyliśmy pojedyncze jaja, możemy raz zrobić z trzema jajkami, więc klikamy trzy Pirate Eggi i zobaczymy, co tutaj będziemy mieli. Czy dropnie nam papuga? Proszę. No niestety nie dropło, ale mamy chociaż Pirat Pandę piękną. Więc nie będę wybrzydzał. Dajmy szansę na rewanż Exclusive Eggom.
Trzy na fantazję odda, a to później. Dobra, klikamy bardzo szybko, bardzo szybko i niestety tutaj nic nie ma. Jestem naprawdę bardzo ciekawy, czy w ogóle wydropi nam jakiś huge, bo według obliczeń, no to mamy jakoś sto procent albo nawet ponad sto procent, już nawet nie wiem. Jak ktoś jest matematykiem, sześćdziesiąt cztery razy dwa. No, chyba sto dwadzieścia osiem procent, jeżeli się nie mylę. Dobra, dziesięć jajek na tą miejscówkę starczy, możemy iść na Fantasy Worlda. Dobra, ledwo przybyliśmy i Adam otwiera Tiki Egga i niestety Luau Cat. Dziwna nazwa w ogóle, ale śmieszna. No i co, ja bym tu poleciał z grubej rury. Trzy naraz lecimy, trzy naraz, zobaczymy, co tu wypadnie. Tyś, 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 tyś i niestety nic tutaj nie ma ciekawego. O, i tu chyba Adam kolejny Tiki Eggi otwiera i niestety nic nie dropi. No z Tiki Eggów jest ciężko, sam się przekonałem. Dobra, lecimy teraz z trzema piratami. Fajnie, jakby ten pirat mi dropnął, bardzo chcę go mieć szczerze. To jest jedyny huge, jaki chciałbym, żeby mi dropnął. No i jestem ciekawy, czy uda się go dzisiaj dropnąć, bo aktualnie nie zapowiada się w ogóle na to. No dobra, jeszcze troszeczkę jajek mamy. Mam nadzieję, że starczy na dzisiejszy opening. Nie będę musiał jeszcze dokupywać. Ale klikamy, klikamy i mamy tu orkę znowu. Kochana nasza orka. No i dobra, Adam, co to otwiera świr? Normalnie ma tysiąc jajek chyba przygotowane na dzisiaj. Nie no, nie możemy być gorsi, otwieramy Pirat Egga. Proszę, Pirat Egg, oddaj. Otworzyłem ich już mega dużo, chociaż jeden by mógł oddać kiedyś. No i aktualnie się tak nie zapowiada, ale jeszcze się to może zmienić. Co? No ja proponuję Dogworld, ostatnio oddał, musi oddać znowu. Ostatnio, pamiętacie widzowie, na sam koniec w ciągu jednej minuty dropnęliśmy około trzy huge, a łącznie cztery, więc no uwielbiam tą miejscówkę od tego momentu. No i co, otwieramy na dole, tak jak to było ostatnio. Ja bym poleciał z trzema chyba, nie ma co tak przedłużać. Bo znowu odcinek będzie trwał dwadzieścia minut i ludzie będą pisali: ej, czemu taki długi opening, drowerku? Więc nie ma co przedłużać, lecimy z trzema piratami. Tyś, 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 proszę, proszę, coś fajnego, proszę. Jest, dobra, mamy papugę, mamy papugę, ej, już mam dzień zrobiony. Proszę, rośnie, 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 co to będzie? Rośnie i mamy huge pirat parota. Jestem już spełniony, szczerze mówiąc. Więcej w tym openingu nie potrzebuję. Jezu, jaki on jest przepiękny, przysięgam. Jeszcze tu Adam otwiera Tiki Eggi, życzę, mu coś dropło. Ale widzowie, mówiłem, mówiłem, Dogworld oddaje. To jest nowy Steampunk Chest. Kiedyś Steampunk, dzisiaj Dogworld. Ładnie, ładnie, oddało, oddało. To fajnie, jakby jeszcze Exclusive Eggi się zrewanżowały, więc otwórzmy trzy. Zobaczymy, czy chociaż troszeczkę tutaj dadzą nam coś. Klikamy, klikamy, klikamy. Oj, chyba Exclusive Eggi chcą przegrać tą walkę. No, chwilowo Pirat Eggi całkowicie wychodzą na, na wygraną pozycję. Bo kosztują pięć B mniej i huge w nich dropi nawet. Oczywiście wiecie, że to jest R N G, nie każdemu dropnie. No ale mi oddały. Ostatnie trzy tu otwieramy i zmiana miejscówki. Może jeszcze jeden piratek. Lecymy, lecymy, klikamy, klikamy, klek, klikamy.
I niestety, chyba tyle szczęścia niestety nie mam. Nie, żadna remiza, żadna altana. Ja tu otwieram, to jest moja ulubiona miejscówka. Dobra, exclusive eggi. Albo się teraz rewanżujecie, albo chyba nigdy. Tyś, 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 tyś. O, dobra, dobra! Rewanż, rewanżują się. Ej, rośnie, rośnie, będzie Titanic, będzie Titanic! Co jest, co jest? Jednak nie Titanic, ale nasza kochana orka. Więc na pewno nie narzekam. Aktualny stan jeden do jednego. Czekajcie, oznaczymy jakiegoś ekskluzywa. Zaznaczmy naszą orkę piękną. Dobra, jeden jeden. Wyrównany wynik. Jednak jeszcze polecam ekskluzyw egi otwierać. Kurczę, kusi dalej to otwierać, ale chcę dać szansę Steampunkowi. Więc może pójdźmy na ten Steampunk Chest. No i co, jak już jesteśmy na Steampunk Chestie, kurczę, nie ma co otwierać po jednym, bo jest giga nuda, więc otwórzmy sobie tradycyjnie naszą trójeczkę piękną. Jeszcze jakby jeszcze jedna papuga tu była, to bym się tak cieszył niesamowicie. No ale szczerze, już dwa huge dropnęły, więcej już nie będę liczył. No ale Titanic, Preston, może coś tam wiesz, pokombinujesz i by dropnął. No zobaczymy, zobaczymy, lecimy Exclusive Eggi trzy. Proszę cię Preston, Titanic, no dawno mi nie dropnął. No to chyba się już nigdy nie oczekam Titanica. Raz miałem takie szczęście, raz w życiu. Był najpiękniejszy moment w moim życiu. Fajnie jakby się powtórzył. Preston please huge, plus jeden, plus jeden. Dobrze widzu mówisz. O, dobra, ale tu jeszcze widz otwiera jajeczko, więc klikamy, klikamy i... No pingwinek, pingwinek jest piękny, ale, ale gigantycznie ciężko go dropnąć. No ale co? Otworzymy jeszcze tutaj po trzy jajeczka, a zobaczymy, czy nam coś dropnie. Lecymy, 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 tapujemy, widzowie, tapujemy. No, Steampunk chyba się już wyczerpał do końca, moim zdaniem. Jeżeli Pirat Egi teraz nie oddadzą, to moim zdaniem Steampunk już nie ma szans. Lecymy, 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 Pirat Egi, tapujemy, tapujemy, tapujemy i trzy papugi, ale nie huge. Ale ładne są i tak, nie będę narzekał, już dwa huge są. Ja już nic nie muszę robić. Spytamy widzów może, niech oni zaproponują, gdzie teraz otwierać. Okej, jeden mówił Catword, trzech mówił o Machine, więc idziemy na Huge Machine. A jeszcze jak szybko was spytam, jak oceniacie tą oto maszynkę? Bo została dodana w nowym update'cie i jestem bardzo ciekawy waszej opinii. Bo mnóstwo osób mówi, że ona skamuje i nie opłaca się w niej grać. A mi się tam na przykład podoba, może nagród nie ma fajnych, ale kurczę, fajnie się w nią gra. Dobra, lecimy z jajami, Pirat Egi pierwsze. Piraty nasze kochane, dajcie jeszcze jednego fajnego huge'a. Dajecie pandę, lubię ją, oczywiście, że ją lubię. Ale nie aż tak jak huge. W ogóle czekam na jajko, w którym będzie huge pirat panda, a nie jakaś kurczę papuga. Halo, gdzie jest huge pirat panda? Składam petycję do Prestona. Dobra, trzy jajka następne. Czy ja coś w ogóle się nie pomyliłem w obliczeniach? Mi się wydaje, że za dużo otworzyłem niektórych jajek, ale zaraz to obliczymy, tylko klikamy i niestety Mamy fajne pety, ale nie są to dalej huge. No i dobra, przeliczmy jajka. Nie, okej, okej, jest równe osiem. Dobra, nie będę narzekał. Opening nie oddał stary. Czy kiedykolwiek oddał mój opening? Jedyne kiedy mi opening oddał, tak żeby być na zero, to chyba z Titanikiem jedyny i zastanawiam się, czy z tymi na sto tysięcy Robux też nie oddał. No ale tego nie jestem pewien. Wiem, że jeden oddał z Titanikiem. No ale to się raczej już nie powtórzy. Dobra, V I P dawaj, ale nie wszyscy mają V I P-a, stary. Jeszcze trzy otwórzmy tutaj, jeszcze trzy. Nie wszyscy mają tu V I P-a. Tyś, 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 tyś. No nie, ale mamy Shiny Pandę, okej. Shiny Pirate Panda. No i co? Ostatnie trzy jajeczka tu otwieramy. Proszę, Prestoniku. No, już chyba się poddaję z tymi jajcami, ale jest dobrze. I ostatnie jajka, tak jak jeden widz tu prosił, otworzymy sobie na Catworldzie. Już tutaj chyba bardzo dawno nie otwierałem. Ile nam zostało jajek? Zostało nam po pięć, okej, to to możemy zakończyć nasz odcinek. Ostatnimi jajkami. No i co, ja proponuję na start otworzyć w ogóle szybkie dwa jajeczka, jedno te, jedno te. Zobaczymy, czy uda nam się jeszcze coś dropnąć, okej, z ekskluzywnie i z pirata niestety też. Kurczę, mało ich nam zostało, naprawdę bardzo mało. Otwórzmy pojedynczo jednak, już nas nie stać na potrójne. Za mało jajek na dzisiaj kupiłem, mogłem jednak tą stówkę dobić. I klikamy, klikamy, okej, i no kurczę, cienko, cienko. Kusi po trzy naraz, kusi, gigantycznie kusi. Chyba tak zrobimy, wiecie? Chyba tak na zakończenie zrobimy. Pojedynczo to jest giganuda. Lecimy trzy naraz. Proszę, Prestonie, ostatnia szansa. W sumie Exclusive Eggu. No niestety, Exclusive Egg jeden huge. Czy Pirate Egg zmieni to i będą dwa huge? Sprawdźmy. Ostatnia szansa dla Pirate Eggów. Tyś, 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 klikamy, klikamy, klikamy i to samo Pirate Eggi. Więc wychodzi na to, że tak samo dropi. Bo z Pirate Egga jeden huge oraz Exclusive Eggów jeden huge. No ale dobra, sprawdźmy, czy mają punkty na Huge Machine Egga jeszcze. No niestety mamy tylko pięćdziesiąt punktów, więc dzisiaj nie otworzymy Machine Egga, ale idziemy jeszcze na szybko sprawdzić, jaki rap mają te huge. Halo, czemu nawet na Trading Plazie nie pokazuje rapu tych huge? Indeksie również nie pokazuje. Okej, zmienimy sobie szybko naszą Trading Plazę na inną może. Okej, i na innej mamy rap. No, Orka tradycyjnie sto dwadzieścia pięć, sto pięćdziesiąt, a Pirat trzysta, czyli około czterysta pięćdziesiąt bilionów. No to jedna trzecia openingu już prawie nam się zwróciła. A ja wam, widzowie, chciałem bardzo podziękować za oglądanie tego odcinka. Dzisiaj do wygrania będziecie mieli taką oto huge orkę z Strength czwórką, więc bardzo fajny enchant. A jedyne, co będziecie musieli napisać, to ważnik w komentarzu oraz napisać hashtag maszyna. Czemu by nie? A teraz na ekranie macie zwycięzcę ostatniego losowania. Serdecznie, mordeczko, ci gratuluję i idziemy wysłać ci nagrodę. Nick już mamy wpisany, nagrodę zaznaczoną i klikamy tylko wyślij. No i nasz piękny goblinek powędrował do ciebie. Ja wam jeszcze raz bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka. No i co ja jeszcze mogę dodać? Miłego dnia i siemano!